Drugi dzień października dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Polska Złota Jesień. To jest ksiądz, który mówi, że Polska nie jest wybrana, ale w drugiej przyjściu powtórnym jest Polska wybrana. U Hebrajczyków dziewięć dwadzieścia osiem i Rzymian jedenasty rozdział, jesteśmy wszczepieni w Izraela z pogan. Objawienie siódmy rozdział od jeden do czterech, aż cała pełnia. Mam jeszcze inne owce, które nie są owczarni, czyli Jana dziesięć szesnaście. I ja jestem z katolików. Ja jestem z katolików jako z pogan szczepiony.
Wybierani, oni jako księża dojrzewają. Ten cały naród się narodzi tutaj. Polska jest narodem wybranym, od nas się to zacznie. No i ten czas, co teraz się dzieje właśnie na tym świecie, to ja będę się też cieszył z tego, bo ja wiem, że Jezus jest moim ojcem, bo jak w Adamie umieramy, pierwszy Koryntian piętnaście dwadzieścia dwa, tak w Jezusie, Jezus adoptował mnie, wybrał mnie, jest moim ojcem za Adama, wszystkie grzechy mnie od, wykupił z grzechu i śmierci i w Jego prawdzie, bo prawda was wyzwoli, Jezus daje mi zbawienie właśnie tu na ziemi. Modlimy się: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, czyli Jezus jest moim ojcem i przyjdź królestwo, On jest sprawiedliwym królem jedynym i ja właśnie z tego będę się cieszył, z tej przeogromnej radości.
Panie Bogdanie, dziękuję. Dziękuję za, za te głosy. Dziękuję bardzo. Pan Jezus nie jest naszym Ojcem. Tu trzeba uważać troszkę, bo pan Bogdan jakby wrzuca, <laughs> wrzucił nam teraz dużo tak cytatów.
Izajasza dziewięć od pięć do siedem. Odwieczny Ojciec, Tytusa dwa trzynaście.
Myślę, że trzeba trochę spokojnie, tak nie, nie, nie trzeba chcieć powiedzieć wszystkiego od razu.
Zbawicielem bowiem.
Bóg jest naszym Ojcem, tak jak Bóg jest Ojcem Jezusa, chociaż zupełnie ta relacja między Jezusem a, a Bogiem Ojcem, Syn, Ojciec jest inna niż relacja my, jak mówimy Ojcze Nasz, tak, ale w Chrystusie, dzięki Chrystusowi właśnie możemy wejść w tą relację do Boga, która jest w samym Bogu.
Drugi Koryntian cztery cztery. Bóg tego świata, Biblia tysiąclecia, szatan. Bóg szatan jest. Ksiądz ma Watykan, katechizacja, czyli jest ojcem diabła. Dzieje apostolskie trzynaście dziesięć. Syn diabelski, ksiądz, każdy ksiądz jest synem diabła. Siedzi w mafii Watykanu i boi się wyjść, Objawienie osiemnaście cztery.
Oczywiście nam wiele brakuje, dlatego potrzebujemy tej pomocy Jezusa, aby On nas poprowadził w tę stronę.
By pracować u Chrystusa.
I oczywiście, że tak jak Pan tutaj Bogdan powiedział, że to tej radości ciągle oczekujemy, że Pismo Święte też zapowiada, że zresztą mamy błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. A więc to jest zapowiedź radości, która będzie polegała na tym, że Bóg przemieni nasz smutek w radość. To jest bardzo istotne, że Bóg jedynie ma moc przemienić właśnie trudne doświadczenia, krzyż w zmartwychwstanie.
No tak, pałeczką, nie? Pyk i już będzie miał radość. Nie, to nie tak, tak nie działa.
To jest ta siła.
Nie krzyż, tylko cierpienia za prawdę, za głoszenie prawdy o Chrystusie, szukanie sprawiedliwości, a nie symbol krzyż czy gwiazda żydowska.
No tu jeszcze muszę dopowiedzieć jedno zdanie. Sądzę, żeby Polska była narodem wybranym, bo w tym znaczeniu biblijnym narodem wybranym jest Izrael. Trzymajmy się tej prawdy Bożej, natomiast tym nowym Izraelem Tą kontynuacją tej tajemnicy Bożego wybrania są uczniowie Chrystusa, ci, którzy za Nim idą i którzy przez chrzest należą i przez życie z wiary później należą do tej wspólnoty wierzących.
Uczniowie Chrystusa, a nie synowie szatana. Katechizacja nie ma nic wspólnego ze Słowem Bożym.
To takie dopowiedzi, pewne wyjaśnienia do wypowiedzi pana Bogdana.
Wierzących, czyli posłusznych Chrystusowi. Emanuela.
A teraz już odbieramy telefon pana Piotra. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Jest pan na antenie, witamy.
Ja mam siedemdziesiąt dwa lata, pierwszy raz się
No to tyle. Także każdy ksiądz służy mafii watykanowej, jest powołany. Ja jestem wybrany, oczywiście Urszulka jest wybrana i Zbyszek w Holandii. I księży zjadamy na obiad, bo świadków Jehowy na śniadanie, a zielonoświątkowych adwentystów na wieczorem, jak jest sabat, tak? Jak mam wam to powiedzieć, że jest Chrystus, później Duch Prawdy, bo Chrystus zesłał Ducha Świętego, czy Ducha Prawdy zesłał? Chrystus zesłał Ducha Prawdy świę... dzień pięćdziesiąt dni po zmartwychwstaniu. I w postaci języków ognia się, i każdy mówił w Medowie, Persowie, Elamici w swoim języku słyszeli dobrą nowinę o Królestwie. Także ja mówię po polsku, ale macie co, macie uszy po to, żeby maski nosić na tych uszach, żeby wisiały wam maski. Co mówi Duch do zboru, Duch Prawdy? No to jak macie uszy, bo Judasz miał uszy, a nie słuchał i się później zrobił, co zrobił. Mateusz dwadzieścia siedem, od trzy do pięć, Objawienie dziewięć, sześć, dwudziesty i dwudziesty pierwszy werset, to czeka synagogę szatana, rzymski kościół powszechny, Rzymianie, a Chrystusowych kościołów, zborów nie ma, bo Rzymian szesnaście szesnaście, Rzymian szesnaście szesnaście, apostoł Paweł zakładał zbory Chrystusowe, siedział w więzieniu, był prześladowany, w koszu go spuszczali, musiał się ukrywać, chcieli go zamordować, do Piłat, przed tym, przed Cezarem się odwołał, król Agrypę chciał nawrócić. No, a my z Urszulką działamy, głosimy, tak jak apostoł Paweł, a księża siedzą, sobie robią kawkę, herbatkę i telefony odbierają i w niedzielę dzwony i przyjdą, nakarmią tą mafię. A iskra jest, a będzie ogień niedługo, będzie ogień. Hebrajczyków dwunasty rozdział od dwanaście, dwunasty rozdział od dwadzieścia dwa do dwadzieścia dziewięć. Jesteśmy na Syjonie, w Słowie Bożym i Rzymian, drugi rozdział dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć, prawdziwy Izraelita, w którym nie ma fałszu. Mateusz pięć osiem, będziemy widzieć Boga tylko czystym sercem. A ksiądz czeka na co? Jak on straszy ludzi piekłem, obiecuje raj w niebie. Pójdzie do piekła sumienia. Mateusz pięć dwadzieścia dwa. I jak się nawróci, bo Chrystus mu życia nie odbierze, to niech żyje w królestwie, które już przyszło dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy lata temu. Chrystus zaczął swoje tysiąc lat. Chrystus działa, ja działam. Jana, Ewangelia. Ewangelia Jana, piąty rozdział od siedemnastu do dwudziestu dziewięciu. Błogosławię. Bo ja mogę błogosławić Hebrajczyków siedem siedem.
Jest wybranie. Chrystus wybiera przez waszą wiarę. Jak wierzycie, będziecie posłuszni Chrystusowi, Emanuel, Ojciec Nieba. To jest żniwo i wasza próba. Błogosławię.